Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania tego dnia. Dziękuję kochani za lajki, za komentarze, za subskrypcje. Przede wszystkim, żeby było tu coraz więcej subskrypcji, kochani moi drodzy, na kanale. A dzisiaj kochani zrobimy sobie szybciutko horoskop tygodniowy od dzisiaj do 30 lipca 2023 dla wszystkich znaków zodiaku. Zrobię Wam po jednej karcie, żeby właśnie było opisane szczegółowo, konkretnie i na temat, żebyście mieli już tutaj to zrobione. Ja jeszcze to też wrzucę, kochani, też na TikToka, więc będziecie mieli tu i tu, w zależności gdzie tam się pojawiacie. Zapraszam Was na wszystkie media, gdzie jestem, czyli jestem tutaj na TikToku, na Instagramie. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, to też piszcie do mnie na Instagram albo na maila. Wszystkie linki będziecie mieli pod spodem. Więc co, kochani, zaczynamy. Dobra, baran. Co dla baranów w tym tygodniu? Kochani, gwiazda. Baranki mają spełnienie marzeń, idą w tym tygodniu po swoje. <coughs> Przepraszam. Możliwe, że baranki tutaj będą miały spełnienie swoich najskrytszych marzeń, tego co Wam tutaj siedzi w głowie, więc jak najbardziej życzę Wam wszystkiego dobrego w tym tygodniu, aby Wam się Wasze właśnie te marzenia pospełniały. Więc to były, kochani, baranki. To były baraneczki. Dobra. Byczki. Dla byczków, kochani, słońce będzie dla Was świeciło w tym tygodniu. Wszystko Wam się naprawdę Wam poukłada w tym tygodniu jak najlepiej. Wszystkie Wasze właśnie sprawy, co macie do zaplanowane, co macie do zrobienia. Więc jak najbardziej tutaj widzę, że szybciutko Wam tutaj wszystko pójdzie jak z płatka. Możecie mieć też taki dobry też i przypływ energii, właśnie takiego słońca, pomimo że teraz jest zachmurzenie, że pada deszczyk, że jest taka, słuchajcie, taki spadek energetyczny trochę przez tą pogodę, ale jak najbardziej w tym tygodniu będzie wszystko załatwione. Dobra, lecimy dalej. Bliźniaki, bliźnięta, o, królowa mieczy. Tutaj będziecie się wzbraniać, bronić się przed jakimś uczuciem, albo będziecie chcieli jakiegoś spotkania z jakąś osobą, z którą chcecie nawiązać relację, związek stworzyć. Więc w tym tygodniu jak najbardziej, słuchajcie, będzie to całkowicie możliwe. Ale ja bym powiedziała tak, kochani, Przemyślcie sobie tą sprawę, bo może być tak, że po prostu ta osoba, o której wy myślicie w tym tygodniu, że chcecie się z nią spotkać, może być tak, że ona nie będzie chętna na to spotkanie, ale to zobaczycie sami. Dobrze, to były bliźnięta. Lecimy dalej. Raczki. No przepięknie, raki. Wy macie tutaj zwycięstwo. Będziecie dostawali w tym tygodniu, słuchajcie, awanse. Jakieś może, słuchajcie, być tak, że dostaniecie podwyżkę. Wszystkie finanse bardzo dobrze Wam się tutaj wszystko będzie się w tym tygodniu dobrze się działo. Będzie Wam właśnie tutaj tak się działo, bym powiedziała, bardzo dobrze, raczki, więc życzę Wam wszystkiego najlepszego od Pisces Tarot. O, poczekajcie, bo mi się tutaj nie chce, o, się zrobił niechcący zoom. Dobrze, i lewki. Lewki mają cesarza, więc tutaj będzie, słuchajcie, jakieś doświadczenie Wam wychodziło życiowe. Możliwe, że tutaj będzie tak, że Wy będziecie decydować w tym tygodniu o czymś, co Wam przyniesie sukces. Możliwe, że lewki będą tutaj musiały jeszcze troszeczkę popracować nad swoim, bym powiedziała, dawaniem i braniem to też poniekąd, ale to będzie taka mocna, słuchajcie, męska decyzja, że tak, zrobię to i Wy to osiągniecie, lewki. Dobrze, to były lewki. Panienki. No, panienki będą tutaj, słuchajcie, zasiewać coś na przyszłość, będą coś myśleć też a propos, bym powiedziała, słuchajcie, finansów <clears throat> i nie tylko. Więc panienki tutaj musicie w tym tygodniu troszeczkę rozgraniczyć to, co chcecie. Pomyślcie o tym, żeby właśnie zasiewać coś na przyszłość, żeby na przykład zrobić coś dla swoich dzieci, na przykład dla swoich rodzin, żeby właśnie ich w razie co zabezpieczyć. Dobrze, to były panny, teraz wagi. No, wagi przepięknie. Wy macie tutaj właściwie tydzień pełen pomysłów. Wy będziecie się uczyć, wy będziecie tutaj się rozwijać. Możliwe, że niektóre wagi pójdą na studia, może jeszcze wybiorą sobie jakiś dodatkowy kierunek, albo będą się zastanawiać nad jakimś kierunkiem, żeby to, słuchajcie, Wam ładnie poszło. I myślę, że tutaj właśnie w tym tygodniu wagi będą miały właśnie taki tydzień pracowitości, takich pomysłowości. No i cóż, powodzenia. Dobrze, to teraz skorpiony. Oj, skorpioniki, panowie tutaj będą mieli troszeczkę wyborów, bo nie wiecie, kogo wybrać, jaki kielich. Możliwe, że macie kogoś w myślach, w głowie i teraz nie wiecie, czy ja mam wybrać tą osobę, czy nie tą osobę. Możliwe, że będziecie musieli się tutaj jeszcze długo zastanawiać, co zrobić w tym tygodniu. No mam nadzieję, że ten wybór Wam wyjdzie na dobre. Więc tak to były właśnie skorpiony. Dobrze, strzelce. O, strzelcy koło fortuny. No pięknie. Strzelce mają nowy początek, nowy okres numerologiczny. Wszystko Wam się będzie pięknie w tym tygodniu układało. Będziecie mieli dużo radości, szczęścia. Będziecie też mieli może szczęście w grach losowych. Możecie spróbować. Spróbujcie wysłać sobie totka. <laughs> Zobaczycie, czy wygracie. Więc strzelce, dla Was to wszystko. Dobra, lecimy dalej. I koziorożce. Koziorożce bardzo ciekawie, bo koziorożce mają umiarkowanie, czyli zostawiacie wszystko i wszystkich górze, aniołom, wszechświatowi. Wszechświat będzie Was wspierać, będzie Wam pomagać w tym tygodniu. Będziecie mieli właśnie takie przeczucia różne, więc ja myślę, że tutaj tak to będzie wyglądało dla koziorożców. Dobra. I wodniki. A co? A wodniki dalej ciągną swoje zakochanie, swoją miłość ze swoim partnerem. Będziecie w tym tygodniu mieli bardzo ognisty tydzień. Możliwe, że będą randki, spotkania. Może, że poznacie jeszcze może jakąś jeszcze inną osobę wodniki i Wam tutaj z tego całego serca życzę. <laughs> Ojejku, dzisiaj mi się ten języczek trochę plącze, ale to nic. Więc dla wodników to wszystko. No i kochani, ryby, no rybki, królowa buław. Jesteście piękne, ogniste, potrzebujecie dużo energii, siły, mocy. Jesteście takie właśnie przyciągające, magiczne. No i tutaj ten wasz kotek, czyli wasz towarzysz życia, albo jeżeli macie zwierzaka, to zawsze wasz zwierzak będzie przy was, będzie was w tym tygodniu was wspierać. Więc kochani, od Pisces Tarot to wszystko. Mam nadzieję, że horoskop Wam się podobał, że tutaj będziecie zadowoleni, tak na szybkiego. Co jeszcze mam Wam powiedzieć? Jeszcze się pojawią się jeszcze ciekawe, słuchajcie, czytania. Obserwujcie, komentujcie, dajcie znać, jak rezonuje w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot, pa, pa.